Cześć, ja jestem Dawidos, a to jest kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Death Stranding. Przed chwilą tu sobie czyściłem ten obóz mułów, żeby pozyskać metale. Jednak mi to nie wyszło, bo pomyliłem się i wziąłem karabin, który zabiją, który zabiją. Nie te, nie ten, co miał te kulki, tylko ten, który zabiją. I mam chyba <clears throat> pięć albo nawet więcej ciał w samochodzie. A przy okazji, jak budowałem tam trochę dróg, to natknąłem się na spalarnia. Czyli teraz mam trochę metali, pobudujemy sobie drogi i dostarczymy ciała do spalarni. Przy okazji zobaczymy, co to się stanie. Myślę, że powinno nam starczyć tych wszystkich materiałów na budowę tych dróg, ale zobaczymy.
Muszę się przejść.
Jeszcze po tym, przy okazji, jak zdobywałem te materiały, to natknąłem się na ogromne ilości tych stworków znowu, które pozostawiają te chiralium. I już mam dziesięć tysięcy, ponad dziesięć tysięcy chiralium. I to było zaraz za tą spalarnią tam. Sporo ich tam było. Dobra, czyli jeden odcinek drogi zbudowany. Okej. A, a tu ledwo zbudowałem i tu już ktoś strajka zostawił. A może ten ktoś już u siebie na swoim świecie to miał zbudowane też, nie?
Dobra. My tu z nimi nie chcemy walczyć. My chcemy sobie zbudować tylko droga i dotrzeć do spalarni. Bo jak nas tu wynurzony dorwie, to tu będzie rozpróżnia. No. A tego by my nie chcieli. No teraz mamy te ciała w samochodzie, nie? Dobra. Metale. O, idealnie. Widzicie, sporo tu tego mamy. Udało się nazbierać. I to nawet długo nie trwało. A, i ta trasa tu prowadzi. Czyli jadąc autostradą, no nie mamy szans spotkać wynurzonych. To też dobra informacja jest. Okej.
Muszę się przejść.
Kolejne. Jakby my tu dali to i dwa razy po stówce. Nie. Braknie nam. To musimy dać niestety tyle. Trudno. Tu też nam braknie. Tak i tak. Okej. Dobra. Kolejny kawałek budowany. A tu coś. Tutaj chyba były jakieś materiały. No zobaczę.
To nie było co? A, już są wynurzeni. I tak tam będziemy musieli iść, bo tam widzę jest nośnik pamięci. Ale na razie odpuszczymy. Kurde, no jednak braknie tych materiałów. Czyli jeszcze za mało. Jeszcze za mało. Tu jakby my dali... No. Tu będzie za... O, tu za mało. O, ciu, już trudno. Trzeba to dać. Szkoda, myślałem, że no starczy. No, tam już widać w oddali spalarnię. O, widzicie, ile ciał mamy tu. Było widać przez chwilkę. W ogóle mam nadzieję, że je mogę wciepnąć tam do spalarni. Że je richtig zutylizujemy. Bo nie wiem, nie korzystałem z tego poza nagraniem. Także będę to z wami testować dopiero. No, to już nawet nie mamy jedynie. No nie ma co już tu tego dawać.
我了不起。
A tutaj... O, tu możemy dać metale. Bo tu ja już po drodze dowołem coś sam, pamiętam. O. Mm, tu jakiś samochód od gracza jest, widzę. O. Tutaj jest ta spalarnia. Kurde, kajo stanąłem. O. Dobra, podzielmy się lajkami. Okej. Aktywuj terminal. Poddaj kremacji. O! Czyli faktycznie tu można, można zabijać tych mułów i ich poddawać kremacji. Czyli już sam sobie odpowiedziałem na moje pytania.
Tak trzymaj i nie puszczaj.
Hmm. A masz lajka. Czyli udało się. Poddaliśmy ciała kremacji. Czyli w ten sposób można też robić. Okej.
Teraz mogę jeszcze dobudować trochę dróg, bo mam metale. O, tu też ktoś pojazd zostawił.
Ale jadę.
Ja muszę pojechać. Czekajcie, no. Ej, ta układarka była. A jestem tu. A układarka była tu czy tu? Tu. To ja tu muszę się jakoś przedostać. Hmm. A weźmy sobie jeszcze stąd ta ceramika, jak już tu są. O.
Okej.
No, tu było sporo ceramiki. Szkoda, że metali też tu nie było. Okej. No to myślę, że teraz powinno nam się udać do końca zbudować ta droga.
Tu takie. O, to kto? Podwieź się. Nie, nie chcę. Dobra. Ja się wtedy udałem tutaj. O, i widzicie tam w oddali jeszcze dwa zostały. Tu ich było normalnie ogrom. Tyle tu, no pełno ich tu było, nie?
Boże się.
Masakra. Chciałem to nagrać, ale godom po co będę to nagrywać. No i tu mi zabrakło troszkę metali i no. No. I, i dobra. I tak patrzę, to w tym odcinku to mi się tu tego naprawdę sporo uda zbudować. Jeszcze będziemy mogli tam się wrócić do tego jednego odcinku, uzupełnić tą ceramikę, co nam brakło. O, tam jest generator. To sobie podładujemy zaraz pojazd. O. Dobra. No tu musimy niestety tak dać. Okej, i będzie.
Dobrze. Więc tak. O, jak to epicko wygląda teraz. To wrócimy się tam do tego jednego etapu, kaj nam brakło tych materiałów. Dobudujemy. I potem już się udamy tam na sam, na sama góra do nas. No, tak to teraz to można jechać. A nie po tych wybojach.
To moja wina.
Co twoja wina, Samie? Okej. Hmm. Czy my możemy uspokoić tego naszego L D K? Nie możemy.
Niedługo będziesz w kwaterze.
A. Czyli musimy się udać do kwatery niestety. Daj materiały. Materiały. Super. Można powiedzieć, że mamy fajny etap drogi zbudowanej. No, tam już jest cało zbudowano. Czyli możemy się już udać. No, tutaj już wszystko jest zbudowane. Zaczęliśmy odtąd. I tu mamy już wszyściutko zbudowane aż do centrum dystrybucji. Ok, czyli jadymy i reszta domy tu. I zobaczymy, co dalej.
Samochód też znów mi się prawie zniszczył przez ten głupi deszcz temporalny. Ale myślę, że już powinniśmy dojechać teraz głównie drogą. A tego Eudeka tak zaniepokoiliśmy właśnie z tego względu, że tych mułów zabiłem. Ale pójdziemy do kwatery, to go odzyskamy.
Ej! Jestem sam!
Hmm.
Słyszy mnie ktoś? Jest tu kto? Hop, hop!
No naprawdę, teraz to ułatwiło, ale serio. A jak nie mieliśmy tej drogi, to pałętaliśmy się tu. A tak, jedna trasa. Ciągle drogą jademy i całkiem inaczej to wygląda teraz.
Tak trzymaj i nie puszczaj.
A ten dopiero tu jest. Dobra, czyli tu przeznaczymy materiały, które nam zostały do kolejnej układarki.
Rozpoczynam skan.
Tam jeszcze widzę, mamy raz, dwa, trzy.
Skanuję identyfikator wirus. Sprawdzanie identyfikatora.
Oddali je widać.
Wykryto broń. Zostanie zablokowana do chwili wyjazdu. Dane zgodne. Witaj, sam użycie broni dozwolone.
Jak już mamy materiały, to czemu nie wykorzystać do zera.
O. I tak już na więcej nas nie stać. No. Jedynie możemy teraz pojechać i no do kolejnej układarki te pozostałości, co nam zostały, zdać. A reszta to już tam poza odcinkiem se uzupełnia. A tu widzę więcej tych układarek jest. A w oddali się następne ukazują. Dobra, ja myślę, że tu na razie nie będę budować tego, bo to się mija z celem. W następnym odcinku wykonamy sobie trochę zleceń, myślę, tak? Albo po prostu udamy się do głównej misji. Tak zrobimy. Na zlecenia przyjdzie czas. Ale to zastanowimy się.
Rozpoczynam skan. Skanuję identyfikator firmy.
Wszystko zobaczymy w następnym odcinku, jak się potoczy.
Sprawdzanie identyfikatora. Zgodnie. Wykryto broń. Zostanie zablokowana do chwili wyjazdu. Ładuj odkażanie kombinezonu. Zalecany wypoczynek.
Towary schowiemy do prywatnej szafki. O, malutko tego, ale się przyda. Okej. Idziemy do kryjówki.
To, co robisz, jest...
No.
Sam, mam nowe zlecenie.
O!
Żeby je przyjąć, udaj się do chiralistki. Zaufaj mi, nie będziesz żałował.
Hmm. No to w następnym odcinku widzimy się u chiralistki. Bo skoro tego gra wymaga. O. Ten gościu nam dziękuję. Owen Sweet. I Philip Nord. Co możecie to wszystko tutaj przeczytać. Dobra, ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie i cześć.